Dzień dobry, witajcie, cześć czołem, kochani. Adusia z tyłu, a ja tutaj, kochani. Przyjechaliśmy z Grześkiem, słuchajcie, na kiermasz płytek do Końskich. Zaraz Wam wszystko pokażę, jak mi się uda w ogóle nagrać. Wyjechaliśmy o wpół do siódmej, zajechaliśmy tutaj na za dwadzieścia ósma, od ósmej są czynne te kiermasze. To jest ulica Górna chyba trzy, jak dobrze pamiętam, słuchajcie, Górna trzy, tak. I tutaj mamy w zamiarze kupić płytki do kotłowni. Będziemy wyklejać płytkami całą kotłownię, więc
Adusia, zakładaj buty, dziewiąta.
załóż, Turciu, buty, wychodzimy. Więc zamknij, bo przeciąg. Kupimy, słuchajcie, te płytki. One są naprawdę zdecydowanie tańsze. Nie wiem, czy tutaj to jest prosto od producenta, czy te płytki mają jakąś wadę. No mam nadzieję, że nie. Słyszałam od wielu, wielu osób, że przyjeżdżają tutaj po płytki do domu, do salonu, do łazienek i są dużo, dużo tańsze i naprawdę fajne. Więc liczę na to, że i w naszym przypadku tak będzie i zaoszczędzimy parę stówek. Dokładnie. Na razie kupujemy, słuchajcie, na kotłownię, więc wiecie, jak to jest w kotłowni. Tam będzie piec na pelet, tam będzie pelet składowany, ewentualnie jakieś tam wiaderko z mop, szczotka i tak dalej. Więc nie muszą te płytki być jakich wysok-, jakichś wysokich lotów, ale chętnie zerknę, zobaczę, co mają w ofercie, jak to wygląda i czy na przykład będę mogła kiedyś kupić płytki do łazienki na dół, do Agatki do domu i do, do swojej łazienki, bo też w przyszłości planuję remont łazienki na dole. Jest bardzo stara, ma dwadzieścia lat, słuchajcie, te płytki mają dwadzieścia lat, więc przydałby się jakiś, wiesz, wiecie, jakaś odmiana w tej mojej łazience. No i kochani, <clears throat> zbieramy się, mieliśmy, słuchajcie, kanapeczki ze sobą, termosiki ze sobą. Jechało się bardzo przyjemnie. W międzyczasie, jak jechaliśmy, mijaliśmy Sielpie, a Sielpia to jest Świętokrzyska Ibiza i jest tam przepiękny zalew, bardzo ładnie zagospodarowany, więc jak tylko może wyjdzie słońce, a na razie bardzo pada, to może też się zatrzymamy i pospacerujemy sobie po świętokrzyskiej Ibizie. Płytki są w różnej cenie do wyboru, do koloru, słuchajcie. My wybieramy taką za czterdzieści złotych za metr. Gładziutką, lekko piaskową, z fakturą lnu. I płytek jest naprawdę bardzo duży wybór. Co tylko się chce, zobaczcie, jaka gładziutka płyteczka. Ładna. Gatunek jest drugi albo pierwszy, w zależności co wybierzemy. Nie z każdego, nie z każdej płytki będzie możliwość kupienia, w zależności jaki jest tutaj, ile jest na stanie, prawda? Tak jak tu widzimy. Nie wiem, sześćdziesiąt złotych. Podłogówka siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Słuchajcie.
Kiedyś te płytki były bardzo modne. I takie ala panele, słuchajcie, z płytek. Taki kolor, taki, taki. Agatka gdzieś preferuje bardziej ciepłe kolory, więc myślę, że o, coś takiego. Powoli, powoli, bo mokro. Co my tu mamy fajnego? Zobaczcie, jakie grube płytki. Matko, jaka tu moc. Można by to położyć zamiast po prostu kostki. I oczywiście po sto złotych za metr takie mega grubaśne te kostki, które można położyć zamiast, nie wiadomo czy na to można wchodzić, zamiast kostki. Są też deczko cieńsze, ale wydaje mi się, że sprawdziłyby się u nas, nie wiem. I tak by w miarę czysto by było. Są też kostki mega grube za sto dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. Beżyczek, proszę bardzo. Ale myślę, że u nas raczej szara by wchodziła w grę. Wszystko jest, zobaczcie, na paletach zapakowane. Jakie tutaj duże przestrzenie po łacie. E, można wybrać, co się chce. I takie dosyć duże ilości tego mają. No i tutaj te płyteczki. Fajne te płytki, słuchajcie. Naprawdę wart zastanowienia, czy by zamiast kostki nie położyć takich płyt. Fajnie by to wyglądało. Adusi bardzo szybko się znudziło. Słuchajcie, poszła do auta. Ją płytki nie interesują. Nie dziwię się. Tutaj jest obok taki salon płytek. Pójdziemy sobie zobaczyć, co mają fajnego, ciekawego, jakie takie nowe propozycje rozwiązania. Może porobię jakieś zdjęcia, jak będę mogła i pokażę Agatce, bo ona na razie jest na etapie szukania jakiejś weny pod kątem łazienki. Sama się zastanawia, co by chciała i jak ona ma wyglądać, w jakich kolorach i teksturach. Zobaczymy. No co, Adusiu? Mhm, mhm, mhm.
No, także słuchajcie, zobaczcie, moje włosy już do, dosyć mocno zjaśniały. Nabierają takiego kolora, koloru, jaki chciałam, żeby miały. Żeby nie były takie mocno czarne, tylko raczej takie, takie jaśniejsze, brązowe. Także spoko. Wypukały się, fajnie wyglądają. Wreszcie taki efekt, jaki chciałam mieć. Mamy ze sobą przyczepkę odnowioną przez mojego męża, bo była bardzo pordzewiała. Wyczyścił, pomalował taką szarą farbą, już wygląda całkiem inaczej, całkiem przyzwoicie. Płyteczki zapakowane. Ładnie sobie leżą. Natomiast klej mamy w środku, boimy się, że będzie padał deszcz. No i wiadomo, żeby nam to nie zmokło. Jest też fuga. A jaką wziąłeś fugę?
Co?
Jaki kolor fugi wziąłeś? Taki sam jak płytka?
Kremowy.
Mhm. Dobra.
Jak żeś poszła i nie, nie
Te dwie paczuszki wymieniamy. Słuchajcie, pęknięte. Dobrze, że widać. I pan nam tu zaraz wymieni, żeby były całe. Tutaj, moi kochani, córcia z tatusiem. Jesteśmy nad jeziorem. <coughs> I moi drodzy, przyjechaliśmy, zatrzymaliśmy się na chwilę z kiermaszu, pospacerować przy pięknej promenadzie tutaj. Dawno nie byliśmy, w tym roku na pewno, także fajnie, że jest taka możliwość, chociaż nie ma słońca i w ogóle cały dzień dzisiaj ma padać i być takie, wiecie, zachmurzone niebo. Dopiero piękna pogoda jakaś ma być od poniedziałku. Mm, ale fajnie. Robimy parę zdjęć na pamiątkę. Mamy parasolki, słuchajcie, każdy z nas ma parasol, więc deszcz nam nie straszny, mamy bluzy, powinno być ok. Tutaj, kochani, natomiast buduje się piękny apartamentowiec. Apartamenty na sprzedaż, jakby ktoś był zainteresowany, zobaczcie, z przepięknym widokiem na całe jezioro. Niesamowita miejscówka, tak wiecie, na lato, na wakacje. Kurczę, marzenie. Podobnież bardzo duże zainteresowanie właśnie warszawiaków i ludzi z większych miast zakupem takiego apartamentowca, żeby mieć taki lofcik tylko dla siebie właśnie na ten okres ciepły, wakacyjny.
Ten kaszel, słuchajcie, mnie zamęczy na śmierć. To jest niesamowite. E, tutaj obok, słuchajcie, jest park linowy i on od zawsze tutaj jest. I też bardzo dużo osób się tym interesuje, dzieciaki szaleją. Szczerze Wam powiem, że ja nigdy z tego nie korzystałam. Bardzo też rozbudowano całą tą plażę i ekstra jest to, że jest ta kładka taka szeroka, można spokojnie wózkiem przejechać. Czy takim, wiecie, nawet wózkiem na rzeczy basenowe i takie plażowe, czy wózkiem dziecięcym, czy wózkiem inwalidzkim. Co chwilę kosz. Zobaczcie, jaka różnica między mm, Turcją a Polską. Zobaczcie, tutaj jest wszystko poprzemyślane. Co chwilę ławeczka, co chwilę kosz. Na śmieci są kładki, są kładki dojścia do wody. Zobaczcie, tutaj jest jedna kładka przez piach i tam kolejna. Zobaczcie, co chwilę jest taka kładka, przez którą możemy dojść, nie musimy się męczyć, iść po piasku. No i oczywiście bardzo dużo takich gastronomii.
Mama, a jak przy, mama, a jak będzie ciepło, to tu przyjedziemy kiedyś może?
No pewnie, pewnie, że tak.
No to...
Mnóstwo gastronomii.
Mama, ej. A w tym roku jak tu przyjedziemy?
<coughs> Jak będzie ciepło. Ale cisza. Niesamowita, słuchajcie, tutaj zawsze taki gwar. E, dużo się dzieje. Wesołe miasteczko tam za, słuchajcie, za tymi budkami. E, tutaj mają możliwość grania w siatkę. E, bardzo dużo miejsca do plażowania. Tutaj Grzegorz jeszcze spaceruje z Adusią, pokazuje jej różne atrakcje. Super, super miejsce i naprawdę fajnie, czysto. Niesamowite. Ludzie tutaj, słuchajcie, przyjeżdżają na dwutygodniowe turnusy wypoczynkowe. Jeżeli tylko się pragnie trochę słońca, plaży em, i takiego gwaru, to jak najbardziej takie miejsce super. O, ktoś tutaj nie posprzątał. Jeszcze zostały szklaneczki po drineczkach i butelka po alkoholu. Ale to słuchajcie, to nic. Pewnie przyjdą, yy, posprzątają i będzie ok. O, tutaj pieski idą na spacer. W dosyć dużej ilości, ale jakie ładne wyżły, jak biegają. <laughs> Słodziaki. Kąpielisko strzeżone. A tam wcześniej pisało niestrzeżone. Widocznie są takie miejsca, gdzie jest strzeżone, a gdzie nie.
A któż tam idzie, słuchajcie, moja rodzina, moja rodzina idzie. Nie chcę wchodzić w ten piasek, szkoda mi moich adidasków. I na pewno się idzie ciężko. Psiaki szaleją. <clears throat> Przejdziemy sobie dalej. Jest czas, jest miejsce fajne i jest mało ludzi, więc można poeksplorować trochę. Tam jakaś taka strefa gier. Tylko kasa i można działać. Pieseczki się ganiają. Co my tu mamy, słuchajcie? Jakieś bary, kluby, żabka, proszę bardzo. Zobaczcie, jak to rozbudowane jest. Taka strefa mocno gastronomiczna.
Tutaj nawet zjeżdżalnię taką z lampek.
Mhm, mhm. Ada mówi, że poznała mnie po kaszlu, że było mnie słychać, nie było mnie widać. Aha, aha, jak gruźlik, nie? No właśnie, tutaj panowie myją dmuchawce.
No. Na to, co ja chciałam iść. Tam też panowie...
Dmuchańce, co ja gadam. Mhm.
Tam, tam panowie tam dalej taki czerwony rozbierali.
Mhm. No, bo się sezon, córeczko, kończy, wiesz?
No i zbierają. Chłopacy oczywiście wchodzą do wody, a dziewczyna jedyna nie wie.
Mhm. Tam wcześniej to jest takie jak normalnie na Krupówkach. Przejście, tyle sklepów, wszystkiego, barów.
Patrz, a może jest.
Oczywiście jak przystało na takie um, miejsca, mamy różne wyprzedaże. Wszystko, co chcemy, lody, mamy gofry, kasto, boks. Ale pink, jaki piękny Stitch, matko. Można go wygrać. Ja cię kręcę w której ręce, Ada byłaby zachwycona. Hmm. Zobaczcie, jakie maskoty. I można wygrać taką maskotę. To jest chyba ten Kuromi, jak dobrze kojarzę. Natomiast ten, ten się odwrócił, się wstydzi. Natomiast ten to chyba na pewno Stitch. No ale mnie, zobaczcie, jak mnie zniekształca. I w pewnym momencie nawet jestem szczupła. O, zobaczcie.
A no kurczę, jak się ludzi tu najedzie i
Ale zobacz, że wychodzą, nie? Że powoli wychodzą, czyli ludzie są cały czas, tylko no pogoda nie dopisała. Lody, bubble tea, słoń. O, i zobaczcie, tutaj jest też takie o, przejście tak jakby do... Mhm. Tak.
Ciekawe, po ile to są te domki wynajęte.
Wolne pokoje, telefony, zobacz.
Słoń. Słoń.